MG.
Dobra, MGNG grał koncert w Częstochowie, w hotelu Scout. I nie uwierzycie, kogo tam spotkałem.
Marcin Marynosa.
Martin Najman. Martin Najman był w Skaucie. Spotkałem, patrzyłem w lewo, jak przechodziłem przez korytarz. Siedział tam Marcin Najman, nikogo wokół niego nie było. Była to też bardzo późna godzina.
To było przed 20 jakoś, bo siłownię o 20 zamykali.
Tak. Tak.
I przechodząc po prostu przez ten cały ośrodek widzieliśmy, jak Najman tam po prostu sobie działa i ćwiczy. A dodatkowo Najman z tego dnia też rzucił filmik, jak napierdala worek na swoim kanale, na tej siłowni.
Tak. No i ogólnie Marcin Najman, dowiedzieliśmy się od menadżerki właśnie hotelu Scout, że Marcin Najman chodzi specjalnie bardzo późno na siłownię, żeby po prostu nie spotykać ludzi. Zapytałem się, no oczywiście jakby zadałem pytanie retoryczne, dlaczego, nie?
Dlaczegoż to?
No ona powiedziała, że niezbyt go ludzie właśnie tolerują i szydzą z niego po prostu na tej siłce, nie?
W Częstochowie lubią. No.
Powiem ci szczerze, bo nie lubię go, ale trochę mu współczuję, nie?
No ja bym we własnym mieście nie chciał być...
Bo kurwa nie chciałbym być w jego skórze, nie?
Ja bym nie chciał być we własnym mieście po prostu tak traktowany. To chujowo.
No. Oczywiście lokalną jakby ludzi z Częstochowy też, którzy tam byli właśnie na tym koncercie, pytałem, co oni ogólnie myślą tutaj o Marcinie Najmanie i jak jest odbierana postać Marcina Najmana, to wszyscy mówią, że beka, że generalnie totalny brak szacunku.
Jak odbierają postać, tak.
Każdy częstochowianin wspomina obronę tej Jasnej Góry i no generalnie jest turbomemem, nie?
Jasnej Góry. No jest, to jest postać memiczna, Częstochowianie mają z niego pompę.
Tak jest. No i moi...
A i dowiedzieliśmy się, że do niektórych restauracji, nie? Podobno tam, że nie chcą go wpuszczać, coś takiego, też coś tak powiedział. Ale to niepotwierdzone info, bo to jedna